Dokąd zmierza kariera Krzysztofa Piątka? To, że jest świetnym piłkarzem, to każdy z nas wie, ale tak naprawdę gdzie jest granica, gdzie jest to niebo, które może osiągnąć Piątek, do jakiego klubu docelowo trafi. Jestem ciekaw też waszej opinii, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie i dzisiaj o tym w dzisiejszym filmie, na temat drogi do sukcesu em, Piątka, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj Krzysztof Piątek jest absolutną gwiazdą polskiej piłki, także za chwilę będzie pewnie gwiazdą reprezentacji Polski. Kolejny tak naprawdę talent po Robercie Lewandowskim, no to jest tak naprawdę ciężka praca, tak? Od wielu lat ciężko pracował. I wiele osób zastanawia się, no bo to już chyba dzisiaj nie trzeba mówić, tak, czy Piątek jest dobry, to już udowadnia w, praktycznie w każdym meczu, zdobywa transfer do Milanu, praktycznie dwie bramki w drugim meczu Milanu z Napoli, gromi przeciwników. Wszyscy zastanawiają się tak naprawdę, gdzie jest granica, jeśli chodzi o Piątka, tak? Jaki klub następny, już dzisiaj praktycznie się o tym mówi, chociaż dopiero co przyszedł do Milanu. Wiadomo, że może mieć jeszcze kontuzję, mieć jakieś problemy, ale wydaje się, że no jest na to gotowy, tak, bez jakichkolwiek kompleksów wchodzi w drużynę, gra, strzela bramki. No i wiele kibiców zastanawia się, co po Milanie tej, co po Milanie dalej, tak? Co będzie po prostu robił, gdzie, gdzie trafi tak naprawdę, do jakiego klubu piłkarskiego, bo na pewno finansowo już jest ustawiony, tak? Bardzo dobrze zarabia w Milanie. Natomiast rzeczywiście, tak, Piątek może zostać sprzedany z Milanu na przykład do Barcelony albo też do Realu Madryt za potężne pieniądze. Zresztą mówił o tym sam Michał Probierz, że Piątek będzie warty sześćdziesiąt milionów euro. Dzisiaj Piątek został kupiony, czy dzisiaj, ostatni jego transfer to jest, został kupiony z Genui za trzydzieści pięć milionów euro z, przez Milan. Natomiast jest to młody jeszcze zawodnik, perspektywiczny, także można go sprzedać z zyskiem za spokojnie za pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt milionów euro. Na pewno tutaj kluby angielskie jest w stanie, są w stanie wyłożyć takie pieniądze, tak? Nie wiadomo, jeśli chodzi o Barcelonę czy o Real, jakie oni mają filozofię i politykę, ale niewątpliwie Piątek to jest gorące nazwisko na dzień dzisiejszy. No i też godnie reprezentuje Polskę, tak, bo cały czas mieliśmy Roberta Lewandowskiego i praktycznie tutaj byli też inni napastnicy, tak, ale Robert Lewandowski długo, długo nic i potem kolejni tak naprawdę napastnicy. Natomiast rzeczywiście Piątek wchodzi na te salony piłkarskie z rozmachem, tak. Wiele osób czy komentatorów mówi w ten sposób, że on w ogóle nie ma układu nerwowego, jakby to został wycięty, tak. No wyobraźcie sobie, drugi mecz, wchodzi tak do drużyny, strzela dwie bramki na dzień dobry, bez jakichkolwiek kompleksów. Niektórzy, niektórych piłkarzy mówi, mówimy tak, jak wyjeżdżają z Polski, o, musi się nauczyć języka, aklimatyzacja, nowe towarzystwo, kultura, em, daleko od rodziny i tak dalej. Czyli trzymamy tych piłkarzy ciągle za rączkę, tak, musimy iść z nimi, jak, jak mama z dzieckiem do przedszkola. Natomiast przecież to są dorośli mężczyźni, tak, faceci, e, którzy mają po prostu osiemnaście i więcej lat, to już powinni ponosić odpowiedzialność, dojrzałe decyzje, więc nie można, nie można ciągle piłkarza prowadzić za rączkę.
Ja uważam, że absolutnie Milan to jest dobry oczywiście krok, tak, jeśli chodzi o Piątka, bo on dalej będzie się rozwijał, będzie mógł występować. Natomiast jest to absolutnie za mało, tak, on powinien dalej trafić. Nie wiadomo, jakie oferty się pojawią, tak, bo też pewnie będzie chciał Milan na nim zarobić i być może już po, po roku albo nawet po pół roku opuści, tak, tutaj stadion Milanu, czy klub piłkarski z Milanu i przeniesie się gdzie indziej, bo na pewno takie kluby jak Chelsea czy Manchester to wyłożą za niego, tak. Kto wie, być może Jurgen Klopp go pozyska. Wiemy o tym, że przecież on miał rękę do Polaków, tak, tą trójkę Polaków z Borussii, Piszczek, Błaszczyk, Błaszczykowski, Lewandowski, to on podniósł przecież wartość ich tak piłkarską. Oczywiście oni dzięki swojej ciężkiej pracy, ale ma gdzieś tą rękę tak do tych młodych talentów, więc rzeczywiście mógłby na przykład Piątek trafić. Nie wiadomo jak tutaj, jeśli chodzi o Barcelonę, ja bym uważał, że on bardziej by pasował charakterystyką do Barcelony. Real znowu jest głodny tak naprawdę tutaj sukcesów po tym, jak odszedł Ronaldo, więc chcieliby pozyskać napastnika. No ale Real bardzo często związany z długoterminowymi umowami, tak, więc nie wiadomo, czy to by wypaliło, ale niewątpliwie Piątek pójdzie dalej, tak, pójdzie dalej, to jest kwestia tylko czasu, że pójdzie dalej za jeszcze większe pieniądze i będzie jeszcze większe po prostu pieniądze zarabiał. Także sześćdziesiąt milionów euro, a więc ta przepowiednia tutaj Michała Probierza rzeczywiście się zrealizuje. I teraz powiedzmy sobie tak, bo to nie jest tak naprawdę chłopak, który się wziął znikąd, to jest chłopak z Dzierżoniowa, małej miejscowości, ale z kolei to nie była taka mała miejscowość, która nie pozwoliła mu osiągnąć kariery, sukcesu, tak? Widać, że ciężka praca, systematyczność i pokora pozwala osiągnąć sukces. Probierz sam go zobaczył, tak? Dojrzał go w Zagłębiu. Został kupiony za kwotę pół miliona euro przez Cracovię. To były bardzo duże pieniądze jak na warunki polskie, bo to jest około dwóch milionów złotych. Natomiast wiadomo, że Probierz ma tak naprawdę tą smykałkę, tam po prostu widzi potencjał w tych piłkarzach i rzeczywiście Piątek, Piątek po prostu bardzo poszedł do góry przy Probierzu. Piątek na tyle był ambitny, on był cały czas głodny, tak, jakby tutaj piłki, sodówka mu nie dożyła, pomimo tego, że zarobił po prostu potężne pieniądze. Tam był wywiad taki dla Playboya, gdzie dziennikarz Playboya się pytał, co zrobił za, za pierwsze duże pieniądze, czy kupił coś, jakiś po prostu tutaj fanaberię, tak, no wiadomo, jak młody człowiek zarabia duże pieniądze, to albo kupi sobie jakiś sportowy samochód, albo nie wiem, no może motocykl to nie, bo pewnie umowy zamawia, z, z, tutaj nie, nie pozwalają na to, ale jakąś fanaberię, tak, czy jakieś ciuchy, czy jakieś kosmetyki, albo wycieczkę dla partnerki. On powiedział, że raczej nic nie zrobił z tymi pieniędzmi, tak, nie, nie, nie kupił żadnej fanaberii, nie wydał tych pieniędzy, za du- pierwsza duża wypłata nie, nie poszła w ruch. Natomiast jeśli chodzi o pijanie pierwszego meczu, to powiedział w ten sposób, że nie pije alkoholu, bo nie lubi po prostu alkoholu.
No, <laughs> dla nas Polaków to trochę dziwne, że on nie lubi alkoholu, ale jest sportowcem, to na pewno to jest dobre. Także tutaj Piątek absolutnie ma papiery na to, żeby być lepszym zawodnikiem. Podobno Michał Probierz nawet go strofował, jak był w Cracovii, żeby tak szybko się nie rozwijał. Znaczy w sensie takim, że Piątek bardzo chciał na siłę, tak? Jeżeli były na przykład ćwiczenia z siłowni, to on chciał po prostu przychodzić pięć razy w tygodniu, tak, niż to, co było przewidziane. Natomiast Michał Probierz mówił, spokojnie, przyjdzie twój czas, pracuj systematycznie i tak dalej. Nie da się na, przeskoczyć jakby o trzy kroki, tak, w ciągu jednego roku. E, trzeba spokojnie, no bo wiadomo, że jak zrobi pięć jednostek treningowych na siłowni w ciągu tygodnia, no to, bo to będzie miał zakwasy, no ale to pokazuje jakby jego charakter, potencjał, tak, jego ambicje. Fajną rzecz napisała tutaj jego dziewczyna na Instagramie, tak, na swoim Instagramie, wrzuciła zdjęcie, że tam gratuluje mu i tak dalej i napisała właśnie, że yy, tylko on wie, tak, jak dużo tego kosztuje, każdego dnia chce być lepszym, doskonalszym, chce po prostu grać jeszcze lepiej i to rzeczywiście pokazuje, tak, charakter Piątka, że on chce być lepszym, doskonalszym, ma też tą pokorę i przede wszystkim zna swoje jakby miejsce w szeregu, co nie zawsze po prostu ma miejsce, tak, no często u nas w Polakach się taka krew burzy, tak, że o Jezu, troszeczkę jestem lepszy, nie, nie, to jest w ogóle po prostu jestem najlepszy, w ogóle na kadrze to powinien być numerem jeden, a on spokojnie wszystko przyjmuje z pokorą, tak, wie, że jest czas i przede wszystkim jest głodny gry, tak, no on się nie wdaje w jakieś tam sprzeczki na boisku, chce grać, chce walczyć, chce pracować. Fajne jest to, że jak się na niego patrzy w tych oczach, to jest taki wilczy głód, tak, ta bramka. To jest to, co często właśnie się mówi. To, co na przykład mówił Maciej Szczęsny do Wojtka Szczęsnego, tak, jeśli chodzi o bramkę i, ten, i o piłkę, żeby nie wpuścić po prostu gola, że napastnik, który strzela bramkę Wojtkowi Szczęsnemu, zabiera mu chleb. I taka jest prawda, tak, czy inny po prostu tutaj bramkarz, który rywalizuje i wstaje w bramce zamiast Wojtka Szczęsnego, zabiera mu chleb, bo często zapominamy, że ci piłkarze walczą jednak o swój byt, tak, o byt swojej rodziny. Mateusz Borek w wywiadzie powiedział coś takiego, że po tym jak przyszedł do Milanu, no będzie zarabiał dwanaście milionów, tak, za rok, już praktycznie ustawił siebie oraz swoje wnuki, tak, to wyobraźcie sobie siebie, nie wiem, czy ta jego partnerka będzie jego żoną, tak, ale na pewno będzie miał żonę, pewnie dzieci, tak, więc ustawił już tutaj praktycznie jedno pokolenie, czy dwa pokolenia do przodu, także no to jest bardzo, bardzo dobra tutaj informacja, tak, a dla niego, no bo przede wszystkim chce grać, jest głód piłki, nie ma jakichś fochów, tak, że coś mu nie pasuje, a to pogoda, albo tamto. Często piłkarze jak wyjeżdżają, no to albo słyszymy, że mają problemy z językiem, no gdzie, na jakim, jak może mieć po prostu piłkarz, który wyjeżdża za granicę, problemy z językiem, tak, nawet jak jest naj, największym po prostu człowiekiem, który nie kuma języka, no to trzeba go wbijać e, słówko po słówku, wbijać te, ten język i mówić e, na zasadzie kali być, kali mieć, ale naprawdę nauczyć się tego, bo to są potężne pieniądze, tak, to są potężne pieniądze.
Tutaj w każdej pracy są jakieś wymagania i tutaj tym wymaganiem jest właśnie to, żeby nauczyć chociaż tym języku w, w, w formie podstawowej. Także Piątek nie robi nieprawdopodobne postępy. Całe Włochy praktycznie o nim piszą. La Gazzetta dello Sport praktycznie każdego dnia poświęca mu artykuł. Jego sława tak naprawdę znana jest także poza Włochami, tak, bo piszą o nim także inne, mówi się o nim także w innych krajach. Dotarł już też do Polski, do serwisów informacyjnych, nie tylko do serwisów sportowych, bo ja już mówiłem o nim od dawna, że to jest wielki potencjał. I teraz warto też jeszcze wspomnieć o tym, że Piątek był przymierzany do Legii Lecha, nawet za czasów Bogusława Leśnodorskiego. Bogusław Leśnodorski na kanale Prawda Futbolu u Romana Kotonia przyznał, że rzeczywiście swego czasu była pro- propozycja, żeby właśnie kupić Piątka, natomiast tutaj ostatecznie nie skorzystano, tak, z jego zakupu, co po prostu jakby Bogusław Leśnodorski po fakcie już żałował, tak, po tym debiucie właśnie Piątka w Milanie, gdzie strzelił dwie bramki z Napoli, znaczy debiucie, debiucie drugim meczu, ale debiut, że pełny, pełny mecz od pierwszej do ostatniej minuty, dziewięćdziesiąt minut, znaczy dziewięćdziesiąt minut. Potem został zmieniony, tak, ale chodzi o takie rozegranie od, od, od pierwszej minuty. Wiadomo, że tutaj został zmieniony, bo go wszyscy praktycznie kopią po, po kościach, bo nie mogą sobie dać rady z nim obrońcy, to nie mogą dać tutaj go zatrzymać, to faulują go fizycznie. Także, no i trener chce go oszczędzać na kolejne mecze, także absolutnie Piątek ma potencjał. Natomiast właśnie Probierz widział ten potencjał, tak? Wyobraźcie sobie, że to nie była taka prosta decyzja, ponieważ Probierz chciał zawodnika, który kosztuje dwa miliony złotych, no i teraz musiał pójść praktycznie do prezesa profesora Filipiaka, tak, prezesa Cracovii. No a to jest potężne, to są potężne pieniądze jak na warunki e, polskie, tak? To są potężne pieniądze. E, no i rzeczywiście profesor Filipiak się na to zgodził, no a dzisiaj e, wiemy przecież, że tak, że Piątek został sprzedany do Genui za cztery i pół miliona euro. Mało tego, tam jest chyba kwota pięć procent od kolejnego transferu, także jak on poszedł do, za trzydzieści pięć milionów euro do e, tutaj Milanu, no to pewnie Cracovia otrzymała ile tam jest? Milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy euro, tak? Czyli około plus minus tam półtorej e, miliona euro, to jest około chyba sześć siedem milionów złotych dodatkowo, no to są potężne pieniądze. Dzięki czemu teraz po prostu Michał Probierz awansował w hierarchii Cracovii i już jest w zarządzie praktycznie tego klubu, nie tylko jest trenerem, ale pełni funkcję także menadżera, odpowiedzialny jest za transfery, politykę kadrową, podobnie jak to ma miejsce w przypadku klubów angielskich. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, gdzie jest właśnie ten, ten limit, gdzie jest to niebo. Mówi się sky is the limit, tak? No właśnie, gdzie jest ten limit, tak, jeśli chodzi o Piątka, kto, który klub będzie jego następnym klubem, czy to będzie Real, czy to będzie Barcelona, Liverpool, a może jakiś klub z Bundesligi. Zobaczymy. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, zostawcie suba. Cześć.